Hej, cześć, Dżumski, to jest pierwszy odcinek z FIFA 19. Tu jest też kolejna dogrywka FIFA, to też jest tutaj. A niedługo podchodzi do nas nowa gra na PlayStation 4 i na PlayStation 5. To FIFA 24. Będziemy grać w tylko szybki miecz, to takie. Wybiorę sobie też, tu też. Który chcę kontrolę? Chcę tu? Czy tu? Tutaj chcę. Niech będzie Korona Kielce i Wisła Kraków. Wybiorę sobie tu. Najpierw będę szał w trybie kręgowym. Ja jestem na samym koncie. Mamy też. To się kończy. Albo rozpocznę już grę, bo to jest za trudne do mnie.
Serdecznie witamy się z Państwem. Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Zapraszamy na to ciekawie zapowiadające się spotkanie.
Dziś Korona Kielce zagra przeciwko Wiśle Kraków. Spójrzmy, w jakim ustawieniu zagra dzisiaj Korona Kielce. W dzisiejszym spotkaniu będą ustawieni 4-5-1 z nieco bardziej ofensywnie ustawioną linią pomocy.
A ma to na celu częstsze włączanie napastnika do akcji, aby nie musiał jedynie walczyć z obrońcami o górne piłki lub czaić się na granicy spalonego w oczekiwaniu na jakieś prostopadłe podanie. Ważna będzie wymienność pozycji napastnika i wysuniętych pomocników.
Możemy się teraz przyjrzeć ustawieniu, w jakim zagra dzisiaj Wisła Kraków. Co ciekawe, ich trener postanowił zastosować ten sam system ofensywny 4-5-1.
Okej. To zaczynamy grę.
Obie drużyny będą zatem dążyły do zdominowania przeciwnika w środkowej strefie boiska.
Okej.
Ofensywni pomocnicy muszą wraz ze środkowym
Okay.
Ach, co za pech! Piłka wpada do bramki, to zostanie zapisane jako trafienie samobójcze.
Czasem wygrają ta Wisła Kraków.
No tak, widzimy całą sytuację jeszcze raz w powtórce. Co za pech!
Gol samobójczy zawsze jest trudny dla zawodnika, ale takie sytuacje się zdarzają. Trzeba się otrząsnąć, żeby to nie ciążyło przez całą resztę meczu.
Wojtek, mogę z tobą grać?
Nie.
Proszę. Mogę?
Tak.
Tylko się odsuń, okej?
Zawsze jest frustracja w drużynie, kiedy
Wejdę z krzesła. Bo ja muszę się położyć. Wojtek, ja muszę się tak położyć, okej?
tracą bramkę, ale jeszcze większa, gdy jest...
Ja też chcę grać.
Dołączyłeś?
Tak. Ty jesteś czerwony. Tutaj?
Tak. Nie, tutaj.
Mogę tu? Możemy sobie jaki klub wybrać. Na serio?
Ze mną jest Filip.
Co?
Filip, możemy grać.
Wojtek, za mocno. Kuźwa, gdzie ja to wykopałem?
A może zaczynamy już teraz?
Jakże miło powitać Państwa. Mecz komentować będą Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego obejrzenia tego spotkania towarzyskiego.
Dziś Korona Kielce zagra przeciwko Paris Saint-Germain. Neymar, brazylijski napastnik, grający zazwyczaj na lewym skrzydle.
Możemy grać.
Czego można się spodziewać po jego występie?
Mocnymi stronami tego piłkarza są umiejętność kreowania akcji i panowanie nad piłką.
Jestem gdzieś
Wojtek, to jest twoja bramka.
Jest świetny w mijaniu przeciwników zwodami i trudno mu odebrać.
Tutaj nie, Wojtek.
Niestety to był strzał do własnej bramki.
Wojtek, do mojej bramki, okej?
Gol samobójczy.
Wojtek, do mojej bramki, okej?
Tak.
Nie do swojej.
Przez wypadek swój.
Gol samobójczy, tak to już czasem bywa w piłce, ale to nigdy nie jest
Wojtek, ale ty wyruszaj bramki. Bo ty
Okej.
przyjemne.
podałeś i zestrzeliłeś.
Muszą się zmobilizować i
Tam! Do tej strony.
Okej.
zapomnieć jak najszybciej o tym, że stracili bramkę samobójczą.
Mamy.
Przeciwnik chce wymusić błąd. Bramkarz bez większych trudności wybronił ten strzał z dystansu.
He, zmęczyło mi się.
Di Maria.
Może to przejdzie.
Kylian Mbappé.